Keep it on the level. Keep it on the level. I'm, I'm climbing up the. Keep it on the level.
Cześć, hej, siemanko, witajcie moi drodzy na kolejnej recenzji. Dzisiaj będzie to recenzja aromatu, jako iż ostatnio były prawie same recenzje liquidów. Z firmy Pink Fury będzie to teraz yy, założę taką serię aromatów. Na pierwszy rzut idzie aromat o smaku Aloes yy, od Pink Fury. Buteleczka szklana dwadzieścia pięć mililitrów. Yy, no i aloes. Każdy na pewno widział kiedyś yy, kwiat rośliny aloesu. To takie podłużne z kolcami, jak się je złamało, tam delikatnie takie mleczko wypływało. No ale to nie do końca jest to. <clears throat> No i w zapachu mamy taką świeżą nutkę e, nie samego stricte aloesu, tylko napoju, e, napoju aloesu z takimi drobinkami e, tych, tych, tych takich żelków, owocy, owoców, sorry. No i tak to pachnie, na pewno piliście ten napój. Stukajcie sobie w Google napój aloes, będziecie wiedzieli, o co mi chodzi, bo to jest właśnie identyko w zapachu, identyko to. Eee, dobra, zobaczmy teraz, e, jak pachnie liquid po rozrobieniu. Eee, zrobiłem go na bazie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, e, bezsmakowej. Dałem jeden mililitr na dziewięć mililitrów bazy, więc taka standardowa, podstawowa, że tak powiem, receptura. No i w zapaszku mamy praktycznie to samo. Jest może tak delikatnie mniej wyczuwalny, no ale wiadomo, aromat jest stężony, zawsze będzie mocniej, zawsze będzie po prostu mocniej wyczuwalny, tak? Dobra, przejdźmy do testów. Testuję na Tesli Nano oraz na Goblinie dwa Mini w wersji czarnej. Grzałeczkę zero przecinek trzydzieści trzy ohma, no i trzydzieści watów. Mam tutaj wsadzone, jak się nie mylę, winch coile. Odpowiedziane oczywiście. No i spróbujmy. Chmurki dużo nie będzie, bo to jest maleństwo. Ja poprosiłem Poisona, żeby zrobił mi setup taki stricte pod smak. Nie, nie wymagam od tego dużej chmury. Jakbym chciał dużą chmurkę, to mam od tego albo Drippera, albo Suprema. W smaku jest na pewno rzeźwiejący. Przy tej proporcji nie jest zbyt słodki. No i idealnie odzwierciedla ten napój aloesu, o którym już wcześniej mówiłem. Nic tutaj nie ma, nic po prostu nie ma innego, jest po prostu świetki, delikatnie słodki, orzeźwiający aromat tego napoju o smaku aloesu, więc jeśli lubicie ten napój, ja osobiście ostatnio go polubiłem, bo miałem okazję go spróbować, no to myślę, że Że aromacik będzie w spoko i stężenie jednego mililitra, dziewięć mililitrów bazy jest jak najbardziej ok. Oczywiście jeśli ktoś chce ostrzejsze smaki, no to wiadomo, więcej sobie doda aromatu. Jeśli delikatniejsze, no to mniej. Logiczne. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Do następnej recenzji. Cześć.